Dzień dobry, z tej strony Balonik Merip, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Among Us. I teraz będziemy grać bardzo dobrze. Nie będziemy grać jak nubki jakieś, tylko będziemy tak normalnie grać. Wiecie, będzie ciekawy odcinek. I pozdrawiam Chomik Świr, Lloyd, Redo i Billy. O, jestem impostorem, jak dobrze, jeszcze sam. Coś mówię o byciu prograczem. No tak średnio bym powiedział na jednego impostora, ale może się uda. Mam nadzieję, że emergency jest dosyć niskie. Dobra, udajemy sobie taseczka. Dobra, jakiś żółty przyszedł, nie wiem, dobra. Jak udawać, to udawać. Idziemy teraz tutaj do shieldsów. To będzie jedna gierka, bo ja już wyczuwam, że to będzie bardzo długa gra. Jestem sam na 9 osób, więc wiecie. Dobra, mogę go ciapnąć tutaj. Dobra, idziemy sobie do navigation i robimy tu wyzwanka, tak udawane. Dobra, jest mały emergency killing, więc no. Znaczy nie wiem, jak to się nazywa, no żeby zabijać, no. Dobra. A nie, bo jest 6 osób, okej. Okej, dobra. Gdzie i kto? No i muszę się upierać. No i <laughs> przegrałem. No to nie była progierka, no ale byłem sam, więc no wiecie. No nie. A dobra, jeszcze to można odegrać. Jeszcze to można odegrać. Ja będę teraz przy guziku stać, ale chyba guzik się dłużej ładuje niż mój atak. Mój atak ile się ładuje? 13. Kogo? Ja idę dziabnąć zielonego. Czekajcie, żółty. Żółty było wybieranie żółty czy zielony, więc idę. Dobra, dziabnąłem go. W dosyć niefajnym miejscu, przynajmniej trochę niefajnie. Dobra, będę tutaj stał. O, mam pomysł, będę tu stał. Ktoś przejdzie, to ja go zabiję po prostu. Czy wędki? Nie wiem, bo... Dobra, mamy to, okej. No to wszystko w dzisiejszym odcinku, pa pa.